Cześć wszystkim, z tej strony Adik i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj taki szybki filmik, bo chciałem wam pokazać nowego customu ode mnie. Tym razem jest to Jesse, jest to Jesse z Umbary. Więc wygląda on w ten sposób. Najwięcej kombinacji było jak zwykle z hełmem. W sensie, no jak zwykle z hełmem, jak zwykle z symbolem, może w ten sposób, który tym razem jest na hełmie. Ogólnie figurka wyszła mi całkiem fajnie, naprawdę jestem z niej zadowolony. Ciekawie w ogóle wygląda z perspektywy, jak jest na przykład tak, bo to wygląda, jakby to było praktycznie nic nie pomalowane. Natomiast no, jest to pomalowane tutaj jednak sporo. No i wyszło to fajnie, dołączę to do mojej kolekcji różnych klonów. Mam nadzieję, że uda mi się zrobić wszystkich z Umbary. Zostały mi jeszcze trzy białe figurki, właśnie które mam do pomalowania. Jeszcze następne mam w drodze, więc to jest... No, więc będzie na czym malować w każdym razie. Więc tak to wygląda. Myślę, że wyszło całkiem fajnie. Dajcie znać, co o tym sądzicie. Zachęcam was też do subskrypcji kanału. No i do usłyszenia w następnych filmach. Także cześć!